Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dziś na moim stole walizka narzędziowa, a jest to Keter z serii Pro, czyli Keter Pro Series Technician Case. Zapraszam. Z jednej strony na tekturce jest napisane Technician Case, natomiast z drugiej strony na naklejce mamy informację, że jest to Keter Technician Box. Model to jest oznaczony numerem katalogowym 237003. Powiecie, że ten rok zaczął się tak bardzo mocno skrzynkowo? No zaczął się. Generalnie w planie dzisiaj był zupełnie inny materiał, natomiast kilka osób objechało mnie dosyć mocno przez weekend, że promuję bardzo mocno jedną markę narzędziową, jedną markę skrzynkową, ponieważ nie mam zielonego pojęcia na temat Ketera. Może to i racja, bo rzeczywiście nie mam w swoich zbiorach <laughs> większej ilości skrzynek Ketera. Korzystam natomiast, kupiłem właśnie tą jedną i z niej korzystam od wakacji. To jest zakup <laughs> z Biedronki w jakiejś tam promocji za 99 zł. Jeśli chodzi o parametry techniczne, to wymiary zewnętrzne to 480 na 380 na 175. Natomiast wymiary wewnętrzne, które już nie są katalogowe, tylko mierzone były przeze mnie, to 423 na 305 na 100. I to wszystko jest około, ponieważ tam jest dużo różnych zaokrągleń, więc no nie jest ta powierzchnia taka super idealnie kwadratowa w środku, tak? Przekątna to jest 503 mm, natomiast jeśli chodzi o nośność, to nie udało mi się niestety takiej informacji nigdzie znaleźć. Zaraz ją Wam pokażę w środku, jak ona wygląda, pokażę Wam ją z bliska, a później zobaczycie materiał z jej rozpakowywania, żebyście mieli mniej więcej wyobrażenie tego, jak pojemna jest to skrzynka, aczkolwiek dla mnie za mała. Ja ją kupiłem jako samodzielną skrzynkę na narzędzia do obróbki skóry. Natomiast im bardziej się w tą skórę wgryzałem, tym bardziej tych narzędzi zaczynało przybywać i okazało się, że ta jedna skrzynka to jest za mało. Będę musiał przesiąść się na jakiś system modułowy, żeby to sobie wszystko jakoś w miarę rozsądnie podzielić. Natomiast dla tej skrzynki mam już troszeczkę inne zastosowanie, ale może o tym na końcu. Tym razem przechodzimy do oglądania, jak to w ogóle wygląda. Skrzyneczka sama w sobie prezentuje się w ten sposób. Jest ona wzmacniana takimi dodatkowymi wypustkami, zarówno po stronie zewnętrznej, jak i po stronie zewnętrznej. Natomiast te wgłębienia, które tutaj są, niech Was nie zmylą, nie służy to do tego, żeby skrzynki tego samego rodzaju leżały ze sobą lepiej. Do tego służą tutaj te wpusty i pod spodem mamy takie malutkie nóżki. W środkowej części jest ich brak. Rączka. Rączka składana, nieblokowana, natomiast na tyle sztywna, że mimo półrocznego używania praktycznie chodzi to naprawdę bardzo fajnie. Rogi dodatkowo wzmacniane, zapięcia metalowe dociągane, z przodu miejsce na kłódkę oraz miejsce do założenia tasiemki, do ewentualnego przenoszenia. Natomiast czy ta taśma była w zestawie, nie wiem, to była ostatnia skrzynka w sklepie, więc po prostu ich nie było. Tutaj od strony zewnętrznej również są takie wypusty, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Jeśli chodzi o tył, zawiasy dwa szerokie z metalowym trzpieniem w środku. Ukształtowana ta część razem z tymi wypustkami jest w ten sposób, żeby ona w pozycji pionowej stała naprawdę stabilnie. Zaglądamy do środka. Ja w końcu będę mógł się pozbyć tego kartonika, bo dbałem o niego, żebyście widzieli, jak to wygląda w komplecie. W klapie mamy takie wystające trzpienie pozycjonujące, które mają nam ułatwić złożenie całej tej walizki. Natomiast no tutaj nic nie ma prawa pracować na tyle, żeby gdzieś jakiekolwiek luzy były, ale takowe są. Tu są dwa dodatkowe wypusty, które wchodzą w to miejsce obok kłódki. Tutaj na te trzpienie u góry są dwa specjalne wgłębienia. Te, które są tutaj, wchodzą po prostu w miejsce na przegródki. Na wierzchniej części są wystające elementy do założenia naszych narzędzi. Tutaj jest to takie gumotworzywo. Te są o wiele sztywniejsze. Natomiast to znacząco, mimo że wystaje naprawdę niewiele, Jednak z tej powierzchni 100 mm wewnątrz troszeczkę nam zabiera. W środku mamy pojemnik i teraz niech Was nie zmyli to, że tutaj są wycięcia i wszędzie jest płycej. Ten pojemnik już nigdzie indziej się nie zmieści ze względu na te wypustki. Jego miejsce jest tutaj po jednej ze stron. Jest to pojemnik na drobniejsze elementy z czterema przegródkami, jedna duża, trzy małe. W środku, tak jak mówiłem, wszędzie, zarówno tutaj, jak i tutaj, jak i tutaj są zaokrąglenia, co niestety powoduje, że pewne rzeczy mogą nam się tutaj nie układać tak, jakbyśmy to sobie wyobrażali. Te przegródki są wyciągane w całości. Możemy to zdemontować i ułożyć sobie tak, jak mamy ochotę. Czy pozbyć się tyle, ile potrzebujemy. Tutaj jest kratownica. To czerwone tworzywo w przeciwieństwie do czarnego, które jest bardzo wytrzymałe, to czerwone jest dosyć miękkie, co powoduje, że jest tutaj oczywiście przestrzeń pomiędzy jednym a drugim tworzywem, co powoduje, że całość nam będzie pracowała i będzie bardziej chronić zawartość tego, co jest w środku. Tyle myślę odnośnie samego wyglądu. Teraz zobaczycie, ile mi udało się upchnąć w tej skrzynce, a następnie przejdziemy do takiego szybkiego podsumowania. Podsumowując, ja ją kupiłem za kwotę 99 zł w promocji w Biedronce. Natomiast w internecie dostępne są w kwocie tam od około 125 do około 150 zł. Z tym, że zdarzały się egzemplarze tam za 110, za 115 z jakichś mniejszych sklepów. Sama waga, niestety nie udało mi się jej zważyć, nie mam tak po prostu małej wagi, a na kuchenną mi nie wlazło.
tak żeby nie spadało. Już mówię o tym, że nie jest to zabawka. Ja upchnąłem w niej naprawdę całą masę narzędzi. Fajnie mi się z nią pracowało, fajnie mi się z nią gdzieś tam jeździło w teren. Natomiast niestety okazała się za ciasna. Nie jest to, jeśli miałbym znaleźć właśnie jakąś wadę, to nie jest to skrzynka modułowa. Ja za bardzo przyzwyczaiłem się do skrzynek modułowych. Niestety mój warsztat kaletniczy przerósł moje oczekiwania. Okazuje się, że będzie zajmował w najbliższym czasie już kilka skrzynek, bo chciałbym to sobie wszystko jakoś tak w miarę rozsądnie poukładać. Więc ja dla niej mam troszeczkę inne zastosowanie. W niej wyląduje pianka. Na pewno w części będę tutaj woził GoPro i kamerki 360 oraz wszystkie niezbędne akcesoria do tego. Wymiary są dziwne, bo ona nie jest mała, bo nie można powiedzieć, że to jest mała skrzynka, nie można też powiedzieć, że jest duża. W związku z tym na przykład, nie wiem, dwa drony z akcesoriami już mi tutaj nie wejdą, nie ma takiej opcji. Te moje mniejsze zabawkowe tak samo nie, bo będę miał problem z ułożeniem tutaj czegokolwiek. Stąd taka decyzja, że w środku znajdzie się po prostu ten terenowy sprzęt foto, żeby mi się łatwiej to przewoziło. Dla kogo w ogóle ta skrzynka, skoro ona nie jest modułowa? Dla ludzi robiących proste serwisy. Elektryków, którzy przychodzą gdzieś tam na jakieś przeglądy mieszkań, na jakieś odbiory, drobne naprawy, do domowego użytku na zasadzie, nie wiem, skompletowania podstawowego domowego zestawu narzędzi, tak żebyście mieli fajną skrzynkę, z którą możecie się ruszyć do sąsiada, a w której będziecie mieli porządek, do auta, do przechowywania jakichś, tak jak mówię, no, mniejszych zestawów narzędzi, tak? Tutaj zbyt dużo nie upchniecie. Brak modułowości też niestety robi swoje, ale nie można odmówić tej skrzynce jakości. Nie chcę się tutaj rozgadywać jakoś bardzo mocno, natomiast powiem Wam, że wytrzymałość i jakość wykonania jest naprawdę super, warta jest tych pieniędzy. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, aczkolwiek w pierwszej kolejności myślę nad zakupem bardziej stolika keterowskiego niż kolejnych skrzynek, ale mam nadzieję, że uda mi się pobawić chociaż tym systemem modułowym, bo jestem jego bardzo ciekaw. To mogę Wam polecić. To taka właśnie skrzynka dla zaawansowanego majsterkowicza albo, tak jak mówiłem, dla osoby, która zabiera ze sobą nieduży zasób narzędzi w teren. Ona na pewno Wam te rzeczy fajnie ochroni. Myślę, że warta jest tych pieniędzy. A to już pewnie powtórzyłem po raz nie wiem który.
<laughs> Dlatego nie przedłużając będę kończył. Oczywiście czekam na Waszą opinię. Jakie skrzynki Ketera Wy byście polecili mi w tym momencie? Z jakich skrzynek Wy korzystacie? Czy znacie tą skrzynkę? I oczywiście standardowo zapraszam Was na Facebooka, Instagrama i Twittera, czyli wszystkie moje social media. Zapraszam Was na drugi kanał, link do niego macie w opisie. Zapraszam Was również na wszystkie moje grupy, linki do wszystkiego macie w opisie pod filmem. Na vlogi, które wpadają od czasu do czasu, na live'y, które są co niedzielę o 20. A ja tymczasem kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć. Nareszcie.